Hi, my name is Monika and welcome to my channel in which I teach Polish. And in today's video, I would like to share with you twenty very useful adjectives in Polish. The first adjective is dobry, which means good. Dobry. Dobry. And here are some examples with this adjective. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. To jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre. Zły means bad or wrong, but also can mean angry or mad. To jest zły numer. To jest zły numer. To jest zły numer. Nie bądź zły. Nie bądź zły. Nie bądź zły. Duży means big. Duży. Duży. Mam duży dom. Mam duży dom. Mam duży dom. Ona ma duże oczy. Ona ma duże oczy. Ona ma duże oczy. Mały means small. Mały. Mały. Mam mały ogród. Mam mały ogród. Mam mały ogród. Ona ma małego psa. Ona ma małego psa. Ona ma małego psa. Średni means medium, average, middle. Średni. Średni. Poproszę średnią kawę. Poproszę średnią kawę. Poproszę średnią kawę. Jestem średniego wzrostu. Jestem średniego wzrostu. Jestem średniego wzrostu.
Długi means long. Długi. Długi. To był długi film. To był długi film. To był długi film. Mam długie włosy. Mam długie włosy. Mam długie włosy. Krótki means short. Krótki. Krótki. To był krótki tekst. To był krótki tekst. To był krótki tekst. Ona ma krótkie włosy. Ona ma krótkie włosy. Ona ma krótkie włosy. Wysoki means tall or high. Wysoki. Wysoki. Ten mężczyzna jest wysoki. Ten mężczyzna jest wysoki. Ten mężczyzna jest wysoki. Góry są wysokie. Góry są wysokie. Góry są wysokie. Niski means short or low. Niski. Niski. Ten mężczyzna jest niski. Ten mężczyzna jest niski. Ten mężczyzna jest niski. To krzesło jest za niskie. To krzesło jest za niskie. To krzesło jest za niskie. Nowy means new. Nowy. Nowy. Mam nowy telewizor. Mam nowy telewizor. Mam nowy telewizor. Kupiłam nowe buty. Kupiłam nowe buty. Kupiłam nowe buty. Młody means young. Młody. Młody. On jest młody. On jest młody. On jest młody.
Ona jest jeszcze młoda. Ona jest jeszcze młoda. Ona jest jeszcze młoda. Stary means old. Stary. Stary. Mam stary komputer. Mam stary komputer. Mam stary komputer. Tam mieszka stara kobieta. Tam mieszka stara kobieta. Tam mieszka stara kobieta. Wolny means slow, but also can mean free, like available. Wolny. Wolny. Ślimak jest wolny. Ślimak jest wolny. Ślimak jest wolny. Czy to miejsce jest wolne? Czy to miejsce jest wolne? Czy to miejsce jest wolne? Szybki is fast. Szybki. Szybki. Gepard jest szybki. Gepard jest szybki. Gepard jest szybki. Ona ma szybki samochód. Ona ma szybki samochód. Ona ma szybki samochód. Tani means cheap. Tani. Tani. Ten hotel jest tani. Ten hotel jest tani. Ten hotel jest tani. Gdzie jest tanie jedzenie? Gdzie jest tanie jedzenie? Gdzie jest tanie jedzenie? Drogi means expensive, but also it can mean dear, like dear friend. Drogi. Drogi. Ten hotel jest drogi. Ten hotel jest drogi. Ten hotel jest drogi. Nie kupuj drogich rzeczy. Nie kupuj drogich rzeczy. Nie kupuj drogich rzeczy.
Łatwy is easy. Łatwy. Łatwy. Egzamin jest łatwy. Egzamin jest łatwy. Egzamin jest łatwy. Zadanie było łatwe. Zadanie było łatwe. Zadanie było łatwe. Trudny is difficult. Trudny. Trudny. Czy polski jest trudny? Czy polski jest trudny? Czy polski jest trudny? To jest trudne pytanie. To jest trudne pytanie. To jest trudne pytanie. Otwarty is open. Otwarty. Otwarty. Sklep jest otwarty. Sklep jest otwarty. Sklep jest otwarty. Pudełko jest otwarte. Pudełko jest otwarte. Pudełko jest otwarte. Zamknięty is closed. Zamknięty. Zamknięty. Sklep jest zamknięty. Sklep jest zamknięty. Sklep jest zamknięty. Okno jest zamknięte. Okno jest zamknięte. Okno jest zamknięte. Good. Now let's summarize. Let's go through the adjectives from the lesson. Dobry, dobry, zły, zły, duży, duży, mały, mały, średni, średni, długi, długi, krótki, krótki, wysoki, wysoki, Niski, niski. Nowy, nowy. Młody, młody. Stary, stary. Wolny, wolny. Szybki, szybki. Tani, tani. Drogi, drogi. Łatwy, łatwy. Trudny, trudny. Otwarty, otwarty. Zamknięty, zamknięty. Great! And this would be the end of the first part of the list with useful adjectives in Polish. Soon there will be the next part of other useful adjectives in Polish. I hope you learned some new words and enjoyed the lesson. Thank you for watching. Until next time.